Żeby radni porozmawiali nad interpelacją radnego Olszewia.
Szanowny panie redaktorze, szkoda tracić czasu i energii. Ja czas swój i energię poświęcam tam, gdzie wiem, że jest to pożyteczne dla ludzi i będzie to skuteczne dla nas wszystkich. Bez sensu wracać do czegoś, co było, minęło. Trzeba iść dalej i tyle. Było to tyle razy już poruszane tu, by się do znudzenia.
Czy ja...
To jest tylko bicie piany.
Ale pana nie martwi, co się stało z 7 milionami?
Uważam, ale spokojnie, panie redaktorze, proszę mi posłuchać, proszę mi na razie nie przeszkadzać.
Pana nie martwi, co się stało z 7 milionami?
Mnie wszystko martwi. Mnie wszystko martwi.
No to dlaczego nie chcecie o tym pogadać?
Szanowny panie redaktorze, wszystko martwi, o wszystkim chcę wiedzieć. Myślę, że mnie pan obserwuje już 11 rok. Jestem dociekliwym
Ale do rzeczy.
No to dlaczego ta sprawa
radnym i
Do rzeczy.
pana nie interesuje?
ja mnie interesuje, szanowni państwo, w ramach przypomnienia mogę państwu przypomnieć. Pod koniec 2002 roku z inicjatywy radnych, wtedy to było SLD chyba i teraz Lubin, została podjęta uchwała o likwidacji LSI. Dziwne, że wcześniej tego nie zrobili. Kiedy nastąpiło rządzenie, kiedy przejął urząd, a więc urząd, kiedy zaczął rządzić prezydent Robert Raczyński, LSI zaczęło iść do góry. Przestało generować już straty w tamtym czasie, było coraz lepiej. Przez dwie kadencje, a więc od 2000 do 2000 to było 10 roku. LSI zaczęło, mówię, nie generować strat, zatrudniało ludzi i prezydent nie chciał likwidować tego. Na skutek tego, że radni byli uparci, chcieli koniecznie zlikwidować LSI, no prezydent podjął taką inicjatywę.
Dobrze, ale czy...
Powołał do tego likwidatora, który przeprowadził likwidację zgodnie z obowiązującym prawem. Z tego został sporządzony protokół, w którym zawarte są informacje, jak zostało rozdysponowane mienie. I tyle. Jeśli radny Olszewia chce więcej, to niech skutecznie działa. Ja mu nie będę podpowiadał, gdzie ma iść, żeby uzyskał informację. Ja ich mam tyle, uważam, że mi wystarczy na obecną chwilę. Ja nie jestem człowiekiem podejrzliwym, jestem człowiekiem tym, który ufa drugim i na tym kończę. Idę dalej.
To może inaczej. Co się stało z tymi 7 milionami?
Czekaj, daj.
Szanowny panie redaktorze, niech pan spyta może innych osób.
Ale dlaczego innych?
Został
Ale dlaczego?
Pan mówi, że pan
Ale
rozdysponowany, zawarty.
wie. No to pan
pan wie.
Proszę sięgnąć do protokołu.
powie.
Proszę sięgnąć do protokołu sprawozdania zrobionego i tyle.
Spokojny bądź.
Czy w protokole jest ujęte?
I proszę sprawdzić, to dokumenty są dla państwa także otwarte.
Gdzie jest coś?
Możecie pani sobie skorzystać.
No dobrze, ale pan mówi...
Jeszcze raz, pani redaktor, może pani sobie sięgnąć i proszę zobaczyć tam.
Ale pan jest radnym, zadajemy panu pytanie.
Pani jest obywatelem, mieszkańcem naszego miasta, może pani sobie skorzystać z spraw, jakie są dozwolone dla wszystkich. Każdy mieszkaniec może przyjść, zobaczyć dokumenty, zobaczyć, co tam pisze i tyle. Ja mam swoją wiedzę na ten temat i zostawiam je to między innymi dla siebie.
Panie radny, pan ma prawdopodobnie nie wiedzę, tylko pan...
Panie redaktorze.
Jak pan mówi, proszę mi teraz pozwolić mówić, ja panu grzecznie pozwalałem.
Tak. Tak.
<clears throat> Mówi pan, że pan ufa ludziom. Z tego zaufania pana wynika to, co pan mówi, a to, co pan mówił przed chwileczką, to są niestety bzdury.
To są pana to jest opinia.
Gdyż gdyby, nie, to nie są moje, gdyby pan pofatygował się do KRS-u, to by pan zobaczył, że LSI rok rocznie bilansowało się na minusie.
To jest pana opinia i pana sprawa.
Nigdy nie przynosiło dochodu. W związku z tym to, co pan powiedział przed chwilą, że zaczęło przynosić dochody i tak dalej, to jest po prostu nieprawda.
Nie generowało strat.
Możliwe, oczywiście, że, ale rzeczywiście, że generowało straty rok do roku.
Pan mnie nie słuchał. Nie generowało strat. No, nie generowało strat.
Proszę się pofatygować do KRS-u, bo ja to zrobiłem.
A poza tym, dobrze pan ma pracę i jeśli inni ludzie nie mają, to trzeba byłoby też to w tym czasie, kiedy teraz jest taki problem z pracą.
Teraz proszę posłuchać. Panie radny, proste pytanie. Proste pytanie, proszę posłuchać.
Słucham pana. Słucham pana.
Kilka lat temu majątek LSI wynosił ponad 8 milionów złotych. Po likwidacji do budżetu miasta wpłynął nieco ponad milion. Co się stało z 7 milionami?
Proszę pana, proszę spojrzeć w protokół.
Ale pan wie, co się stało?
Proszę spojrzeć w protokół. A jeśli pan ma,
Okej, ja spojrzę. Ja się pytam, czy pan wie.
Czy pan wie?
jeśli pan ma, jeszcze raz pana odsyłam.
Czy pan wie, co się z tym stało?
Proszę jest protokół, proszę sobie przeczytać, przeanalizować.
Dobrze, my spojrzymy, ale czy pan
Ale ja sobie spojrzę.
Ale to jest,
wie?
Ja nie chcę,
Czy pan wie?
nie.
żeby mi pan tłumaczył, tylko czy pan wie?
Proszę sobie spojrzeć i tyle.
Ale ja spojrzę, czy pan nie wie?
A pan wie, czy nie?
Jeszcze raz odpowiadam, pani redaktor, pani mnie słucha czy nie?
Ale pan wie, co się...
Proszę sobie zobaczyć i tyle.
My zobaczymy.
Dobrze, my zobaczymy. A
Na pewno i powiemy, co tam jest.
Dobrze, to proszę przeczytać sobie
Czy pan wie?
czy pan wie, czy nie?
tyle. Jeszcze raz pani odpowiadam, proszę sobie zobaczyć, jeśli to was bardzo interesuje, proszę tam iść tyle.
Ale my nie chcemy, żeby pan nam opowiadał, co tam jest. Tylko czy pan wie?
Ja nie muszę. Ja powiedziałem, ja się z nim zapoznałem, są właściwie zapisy, szanowny panie radny, i tyle.
I pan wie. I pan wie?
Ja ufam ludziom. A pan jeśli nie ufa, to jest pana problem. Mnie ludzie też ufają i zdobyłem kolejny raz mandat radnego z dużym poparciem. I tyle.
Czyli można stwierdzić, że pan ufa i pana nie interesuje, co się stało z tymi...
Ja wiem, że może pan mi zazdrości, no ale co ja panu poradzę. Nie, nie interesuje, panie radny. Jestem chyba bardzo skutecznym radnym w tym mieście, w naszym, w Radzie Miejskim. I tak to ocenili mieszkańcy naszego miasta i tyle.
Ale my nie pytamy pana, jak pana oceni. My wiemy. Pan
No to cieszę
Panie radny,
został radnym na chwałę pana.
się bardzo.
jeszcze mam jedno
Tylko czy
Cieszę bardzo.
pytanie.
pan wie, co stało się z majątkiem LSI?
Szanowny panie radny, proszę, odwołuję pana do protokołu.
Czy pan ma taką wiedzę?
I tam jest zapis.
Ale ja tam zobaczę.
No i gra.
Czyli pan nie ma takiej
Pytam się, czy pan ma taką wiedzę.
Nie.
wiedzy na podstawie tego, co...
To pani jest zdanie.
A pan patrzył do tego protokołu?
Pani sobie może, wszyscy żeśmy patrzyli.
Pan patrzył do tego protokołu? I
A jeszcze
Wszyscy.
pan wie.
jedno, czy to jest godne radnego, żeby na 12, na 14 punktów, które były na dzisiejszej sesji, sesja trwała niecałą godzinę, pan motywował wykreślenie wniosku radnego Olszowiaka tym, że jest dużo punktów.
Tak. Mhm. Tak. Między innymi.
Nie, tylko tym.
I to jest postawa godna radnego?
Tylko tym.
Spokojnie, niech mnie pan, niech mnie pan nie, to nic nie szkodzi, że macie nagrane.
Mamy to nagrane.
Między innymi tym, po pierwsze, szkoda tracić energii czasu, jest tyle miejsc, gdzie jest dużo działania dla radnego, a dwa, ja nie jestem jasnowidzem, że kiedy jest 13 punktów, czy ileś tam 13 punktów, że ile to będzie trwało.
Ale to jest postawa godna radnego?
To. Godnego, jak najbardziej godnego radnego
Ile pan...
Może inaczej.
postawa,
Dlaczego temat LSI wzbudza w radnych Lubin 2006, również w pańskiej osobie
Tyle agresji.
żadnej agresji, żadnej, panie redaktorze, nie, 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 żadnej agresji.
tyle... Ja nie skończyłem pytać. Wzbudza w was tyle wątpliwości, że nie chcecie nawet słowem się na ten temat odezwać.
Nie, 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 nie ma żadnej wątpliwości. To pan, panie redaktorze, pan wątpliwości. Dlatego proponuję iść zobaczyć sobie do dokumentu.
No nie, próbujemy od kilku minut dowiedzieć się, czy pan wie, co jest w protokole.
Jeszcze jedno pytanie.
Jeszcze raz odwołuję pana Może pan sobie zobaczyć do dokumentacji, tam piszę i tyle.
Nie znamy odpowiedzi.
Ile wynosi dieta radnego?
Proszę bardzo, przecież to nie jest tajemnicą.
Ale ja zadałam panu to pytanie.
Może pani sobie... Nie, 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 ja nie będę, powiem o grosz mniej i później będzie pani mnie ciągnąć, że nieprawdę powiedziałem. Proszę sobie zobaczyć, ma pani w oświadczeniu majątkowym moim i wszystkich.
To ile pan ostatnio wziął?
Nie pamiętam. Nie pamiętam, szanowna pani, ja nie będę wnikał.
Nie pamięta pan.
Mówię pani jeszcze raz, nie będę, bo pani mnie później za grosz będzie ciągnął, o jakich Wojtyczka niedokładny.
Nie, nie będę pana ciągać, tylko po prostu chcę wiedzieć.
A ja myślę, że wam udowodnię wielokrotnie, że jestem bardzo aktywnym radnym, że jestem dokładnym, że jestem dociekliwy, że dyskutuję, że jestem aktywnym.
Czyli pan na pewno wie, co się stało z tymi 7 milionami.
Szanowna pani radna, szanowna pani redaktor, odwołuję pani do protokołu. Proszę sobie tam pójść. Ja rozumiem, że pani umie czytać i pani jest dobra.
A dlaczego pan nie chce nic na ten temat powiedzieć?
Wszystko powiedziałem, co wiedziałem.
Ale nic pan nie
A,
I bardzo dużo
powiedział.
czyli więcej pan nie wie.
powiedziałem. Bardzo dużo powiedziałem.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
No pana jest...